Mistyk, obrońca narodu i praw do godnego życia Polaków. Piotr Moskwa.
Witam serdecznie na rynku w Poznaniu przy fontannie Apolla. Przyjechałem ze Szczecina. Robię tutaj kolejny protest, trzeci, przeciwko bezprawiu władzy, przeciwko bezprawiu sądowemu, przeciwko wojnie. Moja misja to mówić ludziom prawdę, edukować ich, mówić to, na co Polacy muszą zwrócić uwagę, informować, dać im pewny wymiar w edukacji, edukacji, której do tej pory nie mieli, mówić o rzeczach ponadczasowych, o tym, co dzieje się w naszym państwie, jak nas skrytobójczo mordują, trzymając władzę w podziemiu, którą przejęli ich rodzice, dziadkowie z N K W D, działając z rozkazu Stalina. Dziś w Polsce mamy do czynienia z ludźmi, którzy przejmują, będą zakończeni w państwie, przejmują władzę. Przejmują do tego stopnia, aby nas zniewolić. Jeżeli w tej chwili nie obudzimy narodu, nie zjednoczymy go w tej sile, która nam jest potrzebna, utracimy wolność. Mówiąc tu, co mam na uwadze, szczególnie to, co robię dla Polski, dla Polaków, uznaję, że Polską powinni rządzić Polacy, stanowić oni powinni władzę rzeczywistą, nie żadna ukryta władza ma nami rządzić Polakami. Moja misja zaczyna się w tym sensie już od Krakowa, w tym temacie przeciwko bezprawiu totalnemu państwa, bo żyjemy w państwie pod okupacją, w państwie totalitarnym, niemniej jednak nie każdy się sobie zdaje z tego sprawę. Moja misja zaczęła się od Krakowa, poprzez Warszawę, dziś właśnie w Poznaniu. Nawiązując do tego, co mówię, mówię tu o trzech ważnych elementach. Bezprawiu sądowemu, ukrytej władzy sądowniczej, gdzie dzisiaj pieczątką, jak, jak kiedyś karabinem, można człowieka zniszczyć, zniszczyć całą rodzinę. Prowadzi się wojnę, a sędziowie to są Żydzi, Niemcy, Amerykanie, czy też nawet Rosjanie. Polscy sędziowie nie mają nic do gadania. Elementem kolejnym jest władza, która sobie przywłaszczyła parlament, przywłaszczyła sobie media, zawłaszczyła tym wszystkim i udaje Polaków. Niestety nie możemy na to pozwalać. Elementem trzecim jest misja w kwestii mojego działania przeciwko wojnie, aby żadna rodzina polska w domu nie mówiła nikomu, że musi ktoś pójść na wojnę albo pójdzie, dlatego że to jest wojna bandytów z Brukseli przeciwko wolnym krajom, przeciwko wolnym narodom, okupowanie ich, rabowanie, rabowanie skarbów ziemi, zniewolenie. Odbywa się to w jednym programie nowego porządku świata, tajnego rządu, który chce się uaktywnić, ujawnić, kiedy zniszczy narody, zabierze im suwerenność, przejmie majątki. Do tego zmierzamy. Natomiast moim zadaniem jest ludzi edukować, informować na tym poziomie, aby nie doszło do konfliktów, do samosądów, aby ludzie mądrze podeszli do całej tej sytuacji, Aby mogli się zjednoczyć i odzyskać ten kraj, suwerenność i wolność w Polsce. I tak samo robili wszędzie na całym świecie, ponieważ nasz głos idzie daleko, nie tylko z Polski głębiej. Dziś wręcz nawet kraje, narody inne wzorują się na Polakach i mówią, jak zaiskrzy, zaiskrzy gdzieś, to tylko w Polsce, a jak ruszy w Polsce, to ruszy na całym świecie. W związku z tym ludzie się uwolnią spod tyranii, spod wszelkich y, mafii farmaceutycznych, spod mafii okupacyjnych banków. No z tego, co powiedzmy ludzie nie mają pożytku, tylko elita, która się uznaje za światowy rząd i skrytobójczo morduje narody, dając im różne rzeczy takie jak G M O, gender, lejąc z nieba różne świństwa, tworząc sztuczne chmury, tworząc takie narzędzia jak HAARP, które mogą wywołać tsunami, trzęsienie ziemi, zniszczenie totalne najnowocześniejszą bronią, skrytobójczą. No, o tym trzeba mówić. Ludzie tego nie wiedzą. Niemniej jednak my mówimy, my możemy ludziom dawać ten wymiar, który jest bardzo ważny. Ja jako dziennikarz, publicysta czy przedsiębiorca o tym mówię od lat. Dzisiaj mówię o tym, co się dzieje już na bieżąco, ponieważ to możemy zaobserwować. Przykładem już końca tych czasów tych ludzi w Polsce jest tak zwany y, trzeci element. Ja to nazywam trzecim element, na co się składa budowa muru pod Sejmem przez rządzących. Kolejny element z tych trzech elementów to jest występowanie parlamentarzystów o pozwolenie na broń. Oni się boją już, że dzisiaj nikt nie obroni, ani B O R, ani policja, ani żadne służby, więc boją się narodu. Trzecim elementem jest ten element, który mówi, że w końcu przeforsowali po cichę, po cichu ustawę o pomocy wojska obcego, służb obcych, po to, aby nas Polaków spacyfikować, kiedy wyrwałby się ten głos z Polski, aby do niczego nie doszło. Czyli wiemy o tym i te sygnały, te znaki pokazują nam, że oni się nas boją i że już jest ich koniec. To tyle w zasadzie, co mógłbym powiedzieć w tym momencie podczas tego tutaj zgromadzenia. Oczywiście w ujęciu ogólnym mówić będę dużo, przez cztery godziny, jak zwykle. Niemniej jednak dla tutaj programu, czy też powiedzmy na ten pożytek, mogę mówić to, co jest najważniejsze i wyjęte z tego wszystkiego tematycznie. Dziękuję.